Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najpiękniejszych i najbardziej transformujących stanów, do jakich możemy świadomie wejść. O stanie, o którym bardzo dużo mówi się w kontekście rozwoju, a jednocześnie bardzo rzadko mówi się, czym ten stan jest. I mowa tutaj o koherencji serca i umysłu. To właśnie tutaj, w tej subtelnej synchronizacji zaczyna się prawdziwa przemiana. I to nie jest tylko metafora, to jest biologiczny, fizjologiczny i energetyczny proces, który możesz uruchomić zupełnie świadomie. I dzisiaj, zainspirowani trochę pracą Joe Dispenzy, zanurzymy się w praktyczne i duchowe aspekty tego zjawiska. Dzisiaj dowiesz się, co tak naprawdę to jest koherencja i dlaczego ma tak ogromne znaczenie. Jak wejście w ten stan wpływa na ciało, umysł i podświadomość. Jak w prosty sposób aktywować synchronizację serca i umysłu, nawet w stresujących momentach życia. I dlaczego to właśnie koherencja jest kluczem do przeprogramowania ciała, emocji i reakcji. Zacznijmy od początku. Joe Dispenza tłumaczy koherencję jako spójność rytmów biologicznych, szczególnie rytmu serca i aktywności mózgu. Gdy jesteśmy zestresowani, przeciążeni, lękliwi, to nasze serce i umysł działają na innych falach. Mózg jest chaotyczny, a serce wybija nerwowe, nierówne rytmy. I w takim stanie trudno o klarowność, spokój czy zdrowie. Ale kiedy wchodzimy w stan wdzięczności, miłości, obecności, to wszystko zaczyna się zmieniać. Nasze serce zaczyna bić rytmicznie i spokojnie, a mózg przestaje skakać pomiędzy myślami. Wtedy obie te struktury zaczynają rezonować ze sobą, czyli wchodzą w koherencję, harmonię, synchronizację. I to nie jest tylko piękne doświadczenie. To jest konkretne i mierzalne zjawisko, potwierdzone badaniami EEG i pomiarami HRV. W stanie koherencji poziom kortyzolu spada. Aktywuje się układ przywspółczulny, odpowiedzialny za regenerację i spokój. Poprawia się działanie układu odpornościowego. Zwiększa się spójność fal mózgowych, zwłaszcza fal alfa i teta. Dużo łatwiej wtedy wchodzimy w stan medytacyjny, twórczy i głęboko intuicyjny. Ale to wszystko to dopiero początek.
Joe Dispenza mówi jasno: nie możesz stworzyć nowej przyszłości, jeśli wciąż działasz w stanie stresu i przeszłości. I to właśnie koherencja umożliwia przejście z umysłu przetrwania do umysłu kreacji. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że kiedy serce i mózg zaczynają współpracować, to całe ciało zaczyna słuchać. A nasze ciało to najpotężniejsza baza danych naszej podświadomości. Każda emocja, każdy nawyk, każda trauma są zakodowane właśnie tam, w ciele. Ale ciało można również przeprogramować. Trzeba tylko mówić do niego językiem, który rozumie, czyli emocjami, wibracją i rytmem. Gdy wejdziesz w stan głębokiej wdzięczności i jedności, to twoje ciało przestanie bronić się przed zmianą. Ono przestaje wtedy walczyć o przetrwanie, a jednocześnie otwiera się na nowe. I to jest właśnie ten moment, w którym można wgrać nowe programy. Jak wejść w stan koherencji? Otóż nie potrzebujesz do tego wcale zaawansowanych technik. Wystarczy intencja, uważność i kilka minut dziennie. Zamknij oczy. Skoncentruj uwagę na okolicy twojego serca. Oddychaj powoli, głęboko. Policz 5 wdechów, 5 wydechów i poczuj coś, co wywołuje w tobie ciepło. Może wdzięczność? Może wspomnienie kogoś, kogo kochasz, albo zachwyt nad naturą. I poczuj to całym albo całą sobą. Pozwól tej emocji rozpłynąć się po całym twoim ciele. A następnie utrzymaj ten stan. Przez kilka minut po prostu trwaj w tej emocji. Nie zmuszaj się do niczego. Po prostu pozwól sobie być. To jest ten stan, w którym twoje serce zaczyna prowadzić, a umysł zamiast dyktować, zaczyna słuchać. To moment, w którym twoja energia zaczyna się zmieniać. Twoje ciało słucha, a wszechświat zaczyna odpowiadać. Joe Dispenza przypomina, że neurony, które aktywują się razem, tworzą nowe połączenia. I o tym mówiliśmy już wielokrotnie. W stanie koherencji aktywujesz nowe ścieżki neuronalne, tworzysz nowe połączenia, umysł, ciało. I jeśli je powtarzasz, czyli utrwalasz, to dosłownie tworzysz nowe oprogramowanie.
Jeśli przez 30 dni codziennie wchodzisz w stan koherencji i łączysz go z nową wizją siebie, na przykład zdrowego albo zdrowej, spokojnego, spokojnej, twórczego, twórczej, to ciało i umysł zaczynają przyjmować właśnie tę wersję jako rzeczywistość. Czyli nie tylko myślisz inaczej, ale zaczynasz czuć inaczej. I to jest właśnie ten moment, w którym emocja zmienia biologię. Dlaczego to działa? Dlatego, że serce to więcej niż pompa krwi. Ma własne pole elektromagnetyczne, nawet 60 razy silniejsze niż pole mózgu. Ma własne neurony, komunikuje się z umysłem przez nerw błędny, jako centrum naszej intuicji. I kiedy pozwalasz sercu przewodzić, nie tylko uspokajasz ciało, ale wchodzisz na wyższy stan świadomości. I to właśnie w tym stanie twoje marzenia, twoje intencje i wizje zaczynają rezonować z rzeczywistością. I to wcale nie jest magia, to fizjologia, to kwantowa świadomość w praktyce. Czego możesz spodziewać się po takim treningu? Przede wszystkim większej odporności na stres, głębszego poczucia sensu i obecności, lepszych relacji, bo twoja energia przestanie być reaktywna. Poprawi się twoje zdrowie, bo ciało dostaje informację, że jest bezpieczne i przede wszystkim pojawia się wewnętrzna spójność. Bo właśnie to jest koherencja. Koherencja to spójność. Ty, twoje ciało, twoje myśli, twoje emocje. Wszystko na jednej, tej samej, dobrej dla ciebie częstotliwości. I to jest właśnie ten stan, w którym zaczynasz tworzyć życie z poziomu mocy, a nie z poziomu lęku. Koherencja to więcej niż technika, to można powiedzieć nowy sposób bycia. Taki most pomiędzy światem fizycznym a energetycznym. To praktyka, która zmienia nie tylko umysł, ale całe twoje pole. Pamiętaj, twoje serce wie, więc daj mu głos. A ty, jak często pozwalasz sobie poczuć wdzięczność, zanim wydarzy się coś wielkiego? Bo może właśnie to uczucie jest kluczem, który otwiera drzwi do tej wersji ciebie, którą naprawdę chcesz być.
Ja dziękuję Ci, że byłeś albo byłaś dzisiaj ze mną. Zasubskrybuj, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi tematami. A jeśli chcesz, podziel się swoją historią o koherencji w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie. Cześć.